Cześć, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek Polityki Zagranicznej, a będzie to odcinek wyjątkowy, bo przygotowany we współpracy z Ośrodkiem Studiów Wschodnich. Służby specjalne to klucz do zrozumienia rosyjskiego państwa, ale ten bardzo istotny temat jest zarazem bardzo skomplikowany, dlatego bardzo cieszę się, że przy tworzeniu tego materiału mogłem posiłkować się wiedzą płynącą ze sprawdzonego źródła. Jeśli ta tematyka Was zainteresuje, już na wstępie chciałbym zachęcić Was do tego, żebyście zaobserwowali kanał na YouTube Ośrodka Studiów Wschodnich. Znajdziecie tam bardzo wiele szczegółowych materiałów na temat rosyjskich służb specjalnych i innych aspektów życia politycznego, społecznego czy gospodarczego w Rosji. A teraz nie przedłużając, zaczynajmy. Początków wielkiego znaczenia służb specjalnych dla rosyjskiego państwa można doszukiwać się w czasach bardzo odległych, które stały się fundamentem dzisiejszej Rosji. Pierwszym władcą, który używał tytułu cara, był Iwan czwarty, zwany Groźnym. To on zapoczątkował tradycję silnej, autorytarnej władzy i tak jak wielu jego następców, funkcjonowanie systemu oparł na policji politycznej. Stworzoną przez niego opryczninę można uznać za pierwowzór państwa policyjnego. Przeszkodą na drodze do wprowadzenia systemu z silną, centralną pozycją cara byli bojarzy, elita ówczesnej Rosji, tamtejsza szlachta, właściciele często wielkich majątków ziemskich. Plan Iwana był prosty – wydzielić jak największy obszar państwa spod kontroli bojarów. Od tej pory to car miał sprawować nad tym obszarem bezpośrednią kontrolę wraz ze swoimi zaufanymi ludźmi. Metoda realizacji tego planu również nie należała do skomplikowanych. Posuwano się do morderstw, używano terroru, brutalnej siły. I właśnie tym zajmowali się oprycznicy. Rekrutowani z każdego stanu społecznego, likwidowali wszelki wewnętrzny opór wobec silnej pozycji cara, nawet ten domniemany opór. Podobnie jak w przypadku dużo późniejszych, ale pokrewnych charakterem wydarzeń rewolucyjnych, nierzadko najwięksi zwolennicy takich działań sami kończyli umierając po długich torturach. Pierwowzór rosyjskiego państwa policyjnego okazał się jednak skuteczny, na trwałe zmieniając istniejący w Moskwie reżim polityczny. Proces ten dobitnie pokazuje, jak olbrzymi wpływ na rosyjską państwowość miał okres brutalnej dominacji mongolskiej. Wpływ, który rezonuje do dziś. Nawiązania do opryczniny pojawiają się dziś w kontekście takich wydarzeń, jak na przykład mord na Niemcowie. Ten głęboko historyczny wstęp nie będzie jednak wyznacznikiem charakteru całego materiału. Próba opisania wszystkich służb specjalnych Rosji na przestrzeni wieków wymagałaby serii filmów dokumentalnych, a nie kilkunastominutowego klipu. Zresztą myślę, że na temat tego, jak bardzo ważne były służby specjalne w czasach carskich, szczególnie tych, tym okresie, który przypadał na rozbiory Polski, wiemy w Polsce całkiem niemało. Każdy z nas czytał o nich nieraz. Od Mickiewicza i Dziadów do Żeromskiego i Syzyfowych prac.
W tle opowieści o polskiej martyrologii zawsze pojawiały się przecież rosyjskie służby specjalne, często nie nazywane w ten sposób. W tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku powstał trzeci oddział Kancelarii Osobistej Jego Cesarskiej Mości wraz z Korpusem Żandarmów, a w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku Ochrana, pierwsza struktura odpowiadająca definicji tajnej policji. Przyczyną powstawania nowych struktur bezpieczeństwa był wzrost nastrojów antysystemowych. Na trupie Rosji carskiej powstało państwo, gdzie rola służb specjalnych była jeszcze większa. Działania Związku Radzieckiego w tym zakresie również trzeba zaliczyć do wiedzy powszechnie znanej. Służby specjalne wielkiego wschodniego sąsiada były wielkim zagrożeniem dla młodej drugiej Rzeczypospolitej. Sowieci wspierali ruch komunistyczny i nieustannie szpiegowali nowe polskie państwo. Istotną rolę w tak szerokiej znajomości tajnych działań sowieckich służb odgrywa fakt, iż ich działania były bardzo często wymierzone właśnie w Polaków. Operacja Polska N K W D, Katyń czy brutalne kształtowanie się reżimu komunistycznego po drugiej wojnie światowej to dość oczywiste przykłady, choć temu ostatniemu warto poświęcić kilka zdań więcej. Wszyscy doskonale wiemy o tym, że Polska w wyniku drugiej wojny światowej stała się państwem zależnym od Z S R R, ale jak w praktyce do tego doszło? Obok działań dyplomatycznych na arenie międzynarodowej i tych represyjnych w kraju niezbędna była jakaś legitymacja demokratyczna. Wolne wybory w Polsce były jednym z zapisów porozumień jałtańskich. Przed wyborami z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, rok wcześniej odbyło się w Polsce referendum. Referendum miało dać czas komunistom, by uspokoić nastroje społeczne, by sprawdzić popularność obozu rządowego, obozu komunistycznego, ale co chyba istotniejsze, miało stanowić test dla mechanizmów fałszerskich wykorzystanych później w wyborach do Sejmu. Wynik referendum w Polsce miał duże znaczenie dla Związku Radzieckiego, który nie mógł pozwolić na napotkanie przeszkód w procesie politycznego uzależniania Europy Środkowo-Wschodniej. Dlatego też za proces fałszowania wyników głosowania odpowiadali przysłani do Polski funkcjonariusze Ministerstwa Bezpieczeństwa Państwowego Z S R R. dwudziestego drugiego czerwca szef komórki odpowiadającej za operację, pułkownik Aaron Pałkin, odbył naradę z Władysławem Gomułką i Bolesławem Bierutem. Tylko sami pracownicy radzieckich organów bezpieczeństwa sfałszowali pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery protokoły komisji obwodowych, podrabiając podpisy około czterdziestu tysięcy osób. Sfałszowanie referendum z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku było w P R L jedną z najpilniej strzeżonych tajemnic państwowych. Aaron Pałkin za sfałszowanie protokołów referendum został odznaczony Orderem Czerwonego Sztandaru. Odznaczenia otrzymali też wszyscy jego współpracownicy. dziesiątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku w Polsce ponownie zjawiła się grupa pułkownika Pałkina, by nadzorować wybory do Sejmu. Tym razem, bazując na doświadczeniach sprzed ponad roku, radzieccy oficerowie stanowili jedynie techniczne i eksperckie zaplecze w procesie fałszowania, który przeprowadzali ludzie wyznaczeni przez polskich komunistów.
Rola sowieckich służb specjalnych w najnowszej historii Polski była na tyle istotna i na tyle traumatyczna, że głęboko zapadła w zbiorową pamięć. Ale to nie jedyny powód, dlaczego Z S R R bardzo często kojarzymy z działaniami tajnymi. K G B znamy nie tylko z kart historii, ale również z niezliczonej ilości dzieł popkultury. Rosyjski złoczyńca ze służb specjalnych to motyw w czasach zimnej wojny eksploatowany do granic możliwości. Listę tytułów, w których pojawia się sowiecki tajniak, można wymieniać pewnie tak długo jak rzeczywiste akcje podejmowane przez służby specjalne Z S R R. Mogłoby się wydawać, że w czasach Związku Radzieckiego znaczenie służb specjalnych osiągnęło swoje apogeum, że nie mogą one pełnić jeszcze istotniejszej roli w całym systemie państwa rosyjskiego, ale współczesna Rosja pod tym względem zawstydza swoją poprzedniczkę. Oczywiście te obecne służby specjalne w Rosji to przedłużenie tych istniejących w czasach komunistycznych, ale o ile wówczas pełniły one rolę służebną wobec władzy, partii czy ideologii, tak dziś zajmują się współtworzeniem, kreowaniem rzeczywistości nie tylko politycznej, ale również społecznej czy gospodarczej, będąc fundamentem całego systemu państwowego. Fundamentem często istotniejszym niż na przykład armia. Służby specjalne są w Rosji wyłączone spod demokratycznej kontroli. Zarówno rząd, jak i parlament nie mają wpływu na ten newralgiczny aspekt funkcjonowania państwa, który odpowiada przed prezydentem. Głowa państwa ma we współczesnej Rosji decydujący wpływ na funkcjonowanie służb specjalnych. Posiada nieograniczone pełnomocnictwa do kontroli, formowania czy likwidacji służb. Podlegają mu kluczowe urzędy i resorty odpowiadające za kształtowanie polityki właśnie w tym zakresie. Stoi na czele Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej, której zadaniem jest wyznaczanie kierunków polityki bezpieczeństwa, między innymi opracowywanie strategii i doktryn związanych z bezpieczeństwem państwa poprzez wyznaczanie ogólnych celów poszczególnym instytucjom. A przecież sam obecny prezydent Władimir Putin wywodzi się właśnie ze służb specjalnych. Jako oficer wywiadu K G B pracował w Niemieckiej Republice Demokratycznej. Właśnie to, że prezydent ma tak olbrzymi wpływ na funkcjonowanie służb specjalnych, jest fundamentem jego silnej, centralnej pozycji w całym systemie politycznym. W rosyjskich warunkach daje to możliwość oddziaływania na wszystkie aspekty funkcjonowania życia publicznego w Rosji, na politykę czy gospodarkę. Silna centralizacja władzy w Rosji oparta jest na kontroli służb specjalnych. Warto zatrzymać się na chwilę, by spróbować zdefiniować, czym te rosyjskie służby specjalne tak naprawdę są. Kluczowe jest tu oczywiście zdobywanie informacji istotnych z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa, ale także funkcja ochrony kluczowych osób, zapewnianie stabilności państwa poprzez kontrolę instytucji i podmiotów gospodarczych oraz neutralizacja wewnętrznych zagrożeń dla reżimu. Do tego należy dodać działalność mającą zdestabilizować sytuację w innych państwach, na przykład poprzez wykorzystanie dezinformacji.
Samych służb specjalnych w Rosji jest wiele. Służba Wywiadu Zagranicznego i Główny Zarząd Wywiadowczy Sztabu Generalnego są skupione na działaniach wywiadowczych, destrukcyjnych działaniach cybernetycznych i operacjach specjalnych mających destabilizować sytuację poza granicami Rosji. Federalna Służba Bezpieczeństwa, pełniąc główną rolę w ochronie bezpieczeństwa wewnętrznego, w ostatnich latach podjęła działania dalekie od sfery kontrwywiadowczej czy właściwej dla policji politycznej. Przejęła część działań wywiadowczych na obszarze państw byłego Z S R R i tak zwanej bliskiej zagranicy, co oznacza, że jest aktywna w graniczących z Rosją państwach NATO i Unii Europejskiej. Tę listę można długo rozszerzać. Wszystkie te służby bledną jednak, jeśli chodzi o skalę kompetencji wewnętrznych i zewnętrznych w porównaniu do F S B. Federalna Służba Bezpieczeństwa to największa organizacja tego typu w Rosji. F S B zapewnia kontrolę kontrwywiadowczą pozostałych służb specjalnych, odpowiada za walkę z korupcją, zapewnia bezpieczeństwo informacyjne, ma za zadanie neutralizację zagrożeń terrorystycznych i ekstremistycznych. W skrócie jest służbą nad służbami. Również w sferze związanej z aparatem bezpieczeństwa w Rosji istnieje silne dążenie do dominacji. Dzisiejsza Rosja jest państwem zbudowanym na aparacie bezpieczeństwa. Jest on fundamentem całego systemu politycznego, co bardzo dobrze tłumaczy, dlaczego Rosja w taki sposób zachowuje się na arenie międzynarodowej, dlaczego tak często korzysta z narzędzi zapewnianych właśnie przez ten sektor. Z kolei w całym systemie bezpieczeństwa narodowego najważniejszą rolę pełnią służby specjalne. Konsekwencje takiego modelu państwa są olbrzymie, bo realna władza, realna możliwość oddziaływania na wszystkie aspekty życia publicznego, od polityki przez gospodarkę, aż po kształtowanie postaw społecznych. Ta władza w Rosji leży zupełnie gdzie indziej niż w państwach Zachodu. Leży skryta w cieniu. W opisie tego filmu znajdziecie linki do mediów społecznościowych Ośrodka Studiów Wschodnich. Gorąco zachęcam Was do tego, żebyście śledzili działalność ośrodka. A teraz serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia.